Dostajecie takie wytyczne rzeczywiście przed pokazem. Słuchajcie, jak się potkniecie, to robicie taki tak?
Raczej dostajemy takie wytyczne, że jesteście cudowne, dacie radę i że to jest wasz dzień i że dziękuję, że tutaj jesteście, więc jakby mamy takie duże natchnienie z jednej strony i nikt nie myśli o sytuacji, gdzie mogłoby się coś złego wydarzyć, więc to też dużo pomaga, bo jesteśmy pewne siebie, no jakby te dziewczyny, które chodzą w pokazach, wiedzą, na co się piszą, tak? Jeżeli są nowe, oczywiście mają tremę, ale na backstage'u zawsze przekonujemy je, że nie ma nic strasznego, to naprawdę trwa dosłownie chwilę, tym bardziej dla nas modelek, bo tak naprawdę, no, co to jest? To, to jest, to jest wyjście, które trwa pięć, um, pięć minut, może mniej, no zależy. Zale- zależy od pokazu, o, pięć minut powiedziałam. W sumie no, zależy od długości wybiegu, o, niech tak zostanie.
Dokładnie. W sumie wywróciłaś mi trochę świat do góry nogami, wiesz? Bo mówisz, że jesteście takie dopingujące i klepiecie się po plecach, co jest super. A mi się zawsze kojarzy, nie wiem, ten świat, że jest właśnie taki zimny, oschły, że tam jest stres, że po prostu przed tym wyjściem są jakieś takie dziwne emocje towarzyszą. Nie jest tak?
Nie, no to raczej na castingach ewentualnie zdarzają się dziewczyny, no, które po prostu bardzo by chciały mieć tą pracę, ale nie wydaje mi się, że jedna drugiej życzy bardzo źle. To raczej nie na tym polega. Oczywiście jest ogromna konkurencja, bo dziewczyn jest coraz więcej, a pracy jest coraz mniej, niestety. E, jednak ja bym, ja bym się na tym w ogóle nie skupiała, nawet jeżeli, jeżeli ktoś to będzie oglądał, kto chce być modelem, modelką, to niech się o to nie martwi, bo naprawdę ja byłam na kontrakcie w Mediolanie dwa razy, byłam w Meksyku i spotykałam same cudowne osoby. No to zależy od nas, tak? Jak my się będziemy też zachowywać w stosunku do ludzi. Jeżeli ktoś się zachowuje okropnie, no to po prostu z nim nie rozmawiamy i tyle.
No i cudownie, selekcja naturalna.
Tak. <laughs>
Dziękuję ci, Julia.
Dzięki.
Okay.